Witajcie drodzy widzowie, dzisiaj sobota, a więc po raz kolejny Holandia, praca, życie. Dzisiaj chcę powiedzieć Wam troszeczkę o tym, jak już jesteście tutaj w Holandii i chcielibyście się starać o mieszkanie socjalne, takie właśnie mieszkanie z gminy. Jak się za to zabrać, gdzie uderzyć, jak to w ogóle ugryźć. Ciekawi? Zapraszam na odcinek.
The World of Tedson.
Moi drodzy, na samym początku chcę Wam powiedzieć y, taką jedną rzecz, że to, o czym teraz opowiadam, to jest tutaj, y, powiedzmy, na, na Brabancji, w tej prowincji, y, bo co prowincja, co jakaś gmina, to są inne zasady tego y, przy, dostania mieszkania i, i przyjmowania tych wszystkich y, rejestracji, dlatego nie bierzcie wszystkiego tak idealnie w stu procentach dosłownie, chyba że osoby, które tutaj właśnie mieszkają, oglądają mnie gdzieś tutaj z obrębu Tilburg, Den Bosch czy właśnie Drunen, jak najbardziej tak, tutaj to tak wygląda. Sam też dostałem właśnie mieszkanie takie z gminy, dlatego wiem doskonale, jak to wygląda. No i przechodzę już od razu do odcinka. Na początku trzeba zacząć tak jakby od tego, gdzie właśnie się zarejestrować. I na przykład tutaj Waalwijk, kiedyś tak było, że tutaj właśnie Waalwijk obsługiwała taka firma jak Casade, czyli taka można powiedzieć spółdzielnia, gdzie można było się zarejestrować, uiścić taką opłatę w wysokości, kiedyś było dziesięć euro i to się płaciło za cały rok i można było właśnie reagować na różne mieszkania, tam co tydzień, co dwa tygodnie wskakiwały jakieś oferty. No i od jakiegoś czasu tutaj na tej prowincji, powiedzmy, te takie niektóre spółdzielnie mieszkaniowe, tak jak właśnie Casade, czy w Drunen jest na przykład Woonvest i te wszystkie biura tak jakby zjednoczyły się i na stronie teraz Woning in Zicht, tam pod spodem Wam dam link, tam są te wszystkie oferty tak jakby tych mieszkań i tam po prostu możecie się zarejestrować i klikać na mieszkanie, które Wam się podoba. I na dzień dobry, wchodząc tam właśnie na tą stronę, żeby się zarejestrować, to tam jest też taki formularz do wypełnienia i tam w tym formularzu musicie napisać właśnie, jakie mieszkanie Was interesuje, czy to ma być mieszkanie w bloku, czy na przykład jakiś dom z ogrodem, z przodu z ogrodem, z tyłu też, żeby był ogród. No różne takie formy, powiedzmy, żebyście wy, takie pytania, żebyście Wy mogli właśnie odpowiedzieć, żeby oni też wiedzieli, jakiego mieszkania Wy oczekujecie. A co do właśnie też czynszu, to powiedzmy tak, z tego co tak się orientowałem, jest czterdzieści pięć tysięcy w ciągu roku waszego zarobku. Jeżeli wy macie tylko do tych czterdziestu pięciu wasz zarobek, wasz dochód, to tam niestety, ale będą pokazywały Wam się mieszkania z czynszami do siedemset sześćdziesiąt około euro. A jak już chcecie właśnie się starać o takie, yy, powiedzmy, większe, lepsze mieszkania, tak na przykład w nowym budownictwie, to wiadomo, tam już jest czynsz większy i no i niestety, ale wasz zarobek musi być większy niż yy, chyba czterdzieści pięć tysięcy, czy teraz może wzrosło, nie wiem, yy, nie mam pojęcia, nie orientowałem się aż tak głęboko w to. Dzisiaj chcę Wam po prostu troszeczkę tak nakreślić ten temat, jeżeli jesteście zainteresowani yy, tym tematem, żebym jeszcze więcej o tym opowiedział, dokładnie jak to wszystko wygląda teraz w tej danej chwili, to piszcie to tam na dole w komentarzach, a jak będzie dużo komentarzy, to zrobię właśnie na ten temat film. Na paru grupach na Facebooku też czytałem, że tam e, ludzie pisali, że o, żeby dostać mieszkanie socjalne, to już musisz być minimum tam pięć lat, żeby właśnie y, mieć ten status tego rezydenta, albo tam, nie wiem, trzy lata nawet niektórzy pisali. To jest w sumie bez znaczenia. Powiem Wam tak, ja tutaj przyjechałem do Holandii, byłem prawie dwa lata sam, później po, po prawie tam dwóch latach ściągłem tutaj swoją rodzinę, czyli żonę i córkę i po paru miesiącach, chyba nie minęło, nie wiem, z pół roku powiedzmy, chyba tak to było, od razu zarejestrowałem się właśnie w tej, w Kasadzie, żeby dostać właśnie mieszkanie tutaj w Waalwijku i otrzymaliśmy to mieszkanie, znaczy otrzymaliśmy mieszkanie, na mieszkanie żeśmy czekali długo, ale otrzymaliśmy od razu od nich takiego zwrotnego tak jakby maila po wypisaniu tego całego formularza, że kwalifikujemy się właśnie na to, żeby móc reagować na te mieszkania. No i żeby dostać właśnie mieszkanie takie socjalne, to naprawdę jest mnóstwo ludzi na to czeka. To, jak są przyznawane te mieszkania, to to jest różnie. Raz to jest tak, że jest przykładowo dwa tygodnie na to. Już chyba o tym kiedyś tam wspominałem w jednym z moich filmów, ale teraz powiem jeszcze raz. Niekiedy jest tak, że są dwa tygodnie i tam na przykład sto czy tam dwieście osób klika przez te dwa tygodnie, że chcą te mieszkania. Jak one są przyznawane? Są przyznawane tak. Jeżeli ktoś jest samotny, to odchodzi na drugi plan. Jeżeli ktoś już ma dzieci, to idzie punkt tam powiedzmy jeden stopień wyżej, czyli ma większe prawo ktoś z dziećmi dostać mieszkanie takie socjalne niż ktoś, kto jest samotny. Później patrzą na to, czy ktoś jest na przykład inwalidą, czy z dzieckiem inwalidą, czy też nie. No i biorą też pod uwagę to, czy, jak, czy, czy jak długo jesteście już zarejestrowani u nich na tej stronie. Także te wszystkie czynniki wpływają na to, jak szybko możecie otrzymać swoje mieszkanie. Czasami jest to takie w formie powiedzmy loterii, i, a jak się Wam trafi na przykład po miesiącu, to od razu po miesiącu możecie otrzymać takie mieszkanko. Jest też tak, że z tych wszystkich powiedzmy tam stu osób, które będą reagowały przez te dwa tygodnie, to osoba, która jest jako tam pierwsza na tej liście, właśnie, bo jest przykładowo najdłużej, jak ona by nie chciała tego mieszkania, to wtedy albo jest loteria, albo osoba, która miała drugie miejsce, ta osoba otrzymuje mieszkanie, bo wiadomo, możecie iść, obejrzeć to mieszkanie i na przykład Wam się nie spodoba, więc czekacie w dalszym ciągu na kolejne Moi drodzy, ja już na dzisiaj kończę, nie chcę Was za bardzo tutaj <laughs> zanudzać, ale mam nadzieję, że taki odcinek Wam się przyda i Was jakoś tak zainteresuje. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej się na ten temat dowiedzieć, to jak już powtarzałem, piszcie tam na dole w komentarzach. Postaram się zrobić jeszcze drugi taki film. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz za wszystkie łapki, które są pod filmami, za wszystkie komentarze i jeżeli Ty, drogi widzu, jesteś tutaj nowy, nie kliknąłeś jeszcze przycisku subskrypcji, to kliknij, bo warto. Naprawdę są tutaj takie przydatne informacje. Ja już się z Wami wszystkimi teraz żegnam. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia. Hej!